Dostarczyłeś, a teraz wynocha! Dobra, tylko mnie nie zjadajcie! Co za tchórz. W porządku, bierzcie pudełka. Najwyraźniej zaczynamy od malowania domu. Nie mam ochoty sama zajmować się taką czarną robotą. Rączka, chodź tu. Zrób to szybko. Nikt nie pomaluje domu lepiej niż ty. Według mnie idealnie. A kości będą świetnie się prezentować jako dodatkowe ozdoby. Uwielbiam je. Ale to jeszcze nie wszystko. Mój przyjaciel pająk zaraz pobiega po domu i będzie tkał pajęczyny. Tak, aby mój dom wyglądał jeszcze bardziej złowieszczo. A te figurki umieszczę na dachu. Myślę, że idealnie pasują do mojego wystroju. Den, na kogo czekasz? Zaczynaj! Tak, najwyższy czas zacząć. Zdecydowanie będę potrzebował pomocy. Moi przyjaciele z podziemi pomogą mi pomalować dom. Są już w drodze. Uważajcie, bo apokalipsa zombie może wkrótce się zacząć. Żartuję, żartuję, haha. To moi przyjaciele. Będą tylko malować dom. Mają kilka świetnych pomysłów. O takich. Na przykład odciski dłoni na ścianach. To przecież genialne. Super. To będzie malować dach. Do dzieła. Podrapcie się po głowie i zdecydujcie, jak go udekorujecie. Trawa. Świetny pomysł. Te wszystkie odcienie zieleni idealnie ze sobą współgrają. A znak wyszedł naprawdę niesamowicie. Chłopaki, nie zawiedliście mnie. Możecie wracać pod ziemię. Resztę zrobię bez was. Dziękuję. Temu domowi zdecydowanie brakuje charakteru. Fajnie będzie zabić okno deskami, wszędzie rozłożyć mech i inne zielsko, a do komina przyczepić stare kamienie. Przyda się też trochę grzybów. Muszę zrobić wszystko, by poczuć się jak prawdziwy zombie pod ziemią. Trochę pysznych smarków też nie zaszkodzi. O, rozmarzemy je tutaj. I jeszcze więcej smarków. Według mnie pięknie. A ja muszę zamontować zamek w drzwiach, który będzie miał oko na wszystkich. Fajnie będą też wyglądać kościste dłonie na krawędziach dachu. Teraz wszystko gotowe.
Już skończyliście? A ja nawet nie zacząłem malować. Właściwie to najwyższy czas się tym zająć, ale zamiast zwykłej farby użyję krwi. Mam nawet urządzenie, które pomoże mi pomalować całą powierzchnię domu. Tadam! Wszystko gotowe. Następnym krokiem jest udekorowanie ścian nietoperzami. Moi przyjaciele, jesteście gotowi? Wspaniale! Teraz powiesimy kilka gotyckich latarni i postawimy ogrodzenie na dachu. Teraz mój dom wygląda jak prawdziwy zamek Drakuli. To niesamowite. Ojej, jestem taki nieuważny. Potrzebuję natychmiast innej skrzynki pocztowej. Myślę, że głowa jednej z moich przyjaciółek sobie z tym poradzi. Teraz trzeba ją tylko wykopać. Oto i ona. Posiedź tu przez chwilę, będziesz mi odbierać pocztę. Rączka, szybko do mnie, zajmiemy się podwórkiem i zaczniemy od twojej budki. Mamy już wszystko, czego potrzebujemy. No pospiesz się. A teraz musimy to wszystko posklejać. I u rączki będzie swój własny domek. Troszkę kleju i prawie gotowe. A teraz potrzebuję różnego rodzaju kamieni. Po to, żeby zrobić ścieżkę. Kolor tych kamyczków mi bardzo odpowiada. Następnie wykorzystam dynię. Zamierzam umieścić je dookoła domu. A tę czarną siatkę zarzucę na ogrodzenie. Jeśli umieszczę na niej pająki, będzie wyglądać jak prawdziwa pajęczyna. A te piękne martwe róże również będą rosły na mojej posesji. A jako skrzynki pocztowej użyję czaszki. Jej szczęka pomieści wszystkie listy, które do mnie przyjdą. Teraz ja! O nie, tylko nie słońce! Spadaj stąd! Ten znak zakaz słońca będzie główną ozdobą mojej posesji. A następnie ustawię moje ulubione czaszki. Tylko dopiję krew i ustawię je w formie piramidy. Wszyscy zdecydowali się zrobić skrzynkę pocztową w kształcie głowy nudy. Czerwona trumna to inna historia. Ma też mojego ulubionego nietoperza. Witam, mam dla ciebie list. I po co tak warczeć? Ja tylko wykonuję swoją pracę. O rany, nigdy wcześniej nie widziałem odciętej ręki na ramieniu. List dla ciebie. Myślę, że dam go temu szkieletowi tutaj. Nie musisz być taki agresywny. To straszne. Używanie głowy jako skrzynki pocztowej? Kto na to wpadł? Oto twój list. A, ona gryzie!
Wreszcie sobie poszedł. O, znowu jest słonecznie. Muszę wracać do domu. Tu mnie słońce nie dosięgnie. Przy okazji to świetny powód, by udekorować wnętrze domu. Najpierw trzeba je pomalować. Następnie zabezpieczę się przed słońcem i powieszę czerwoną zasłonę na oknie. Dalej rozwieszę łańcuch świetlny z moimi najlepszymi przyjaciółmi. Nietoperzami, które również świecą. Ale to jeszcze nie koniec. Mam całą masę różnych nietoperzy, które zamierzam powiesić w całym moim pokoju. Czerwony dywan też się nada. Uwielbiam też lustra. Kiedy w nie patrzę, od razu myślę o mojej nadprzyrodzonej naturze. To naprawdę fajne. Więc lustro też by mi się przydało. No co za przystojniak. A spać będę w tej uroczej małej trumnie. Położę obok niej kilka moich ulubionych pluszaków. I zapalę świeczki. To się nazywa idealny pokój. Przyda się też stół. Postawię na nim fondue. Z tym, że nie wypełnię go paskudną czekoladą, ale moją ulubioną krwią. Pozwolę jej płynąć bez końca fontannie, a ja będę ją tylko podziwiać. Myślę, że wyszło świetnie. Najwyższy czas uczcić zakończenie remontu kieliszkiem krwi. Na zdrowie, moi słodcy! Jak udekorować wnętrze mojego domu? Myślę, że na początek będę potrzebował kapsułki z wirusem zombie. To nada ścianom kolor, którego potrzebuję. A podłogę pokryję moimi ulubionymi deskami. Podłoga również musi być pokryta ziemią, z nią będzie mi wygodniej. Nie zaszkodzi też trochę mchu i muchomorów. Będą idealne. Wiecie, jak fajnie będzie pasował do mojego wnętrza blok ziemi z Minecrafta? Zobaczcie, jak odlotowo wygląda. Postawię na nim telewizor, obok niego krzesło, na którym będę odpoczywał, a na ścianie powieszę fotografię z moją ukochaną. Muszę też dodać kilka figurek i kamieni. Liany też nie zaszkodzą, wyglądają naprawdę fajnie na ścianach. Będę tu zajmować się moimi ulubionymi rzeczami. Jeść smakołyki i oglądać fajne kanały na YouTubie. Haha! Wszyscy oprócz mnie zdążyli udekorować domki. Ja też zacznę od malowania ścian. Muszę się zabezpieczyć maską przeciwgazową. Teraz możemy zacząć malować. No świetnie mi to idzie.
Gotowe. Następny będzie czarny dywan oraz czarny stolik i szafka. Umieszczę je w rogach pokoju. Dalej potrzebuję czarnych tkanin na stół i krzesła.
Okay.
Tutaj postawię moją ulubioną maszynę do pisania. Lubię wymyślać historię w wolnym czasie. Czarna róża. Ciebie postawię o tutaj. Różne szkielety i kości. Świece i czaszki. To wszystko bardzo fajnie będzie pasować do mojego wnętrza. Pozostało tylko zapełnić szafkę. Moje moce mi w tym pomogą. Mój ulubiony czarny niedźwiedź
Huh.
i obraz skorpiona też na pewno znajdą miejsce w moim domku. I przydałoby mi się jeszcze kilka szkieletów. A na górze będzie siedział John. To mój przyjaciel pająk. Cześć!
Huh?
Nigdy nie można mieć za dużo kości. Można też troszkę udekorować okno. I obok powiesić tą wielką czaszkę. A dookoła okna rozwieszę kosteczki. Teraz można zająć się tym, co lubię. Wszystko gotowe, mam domek! Pa wszystkim, ocencie mój dom. Mojego możecie nie oceniać. Wiem, że jest najfajniejszy. Telefon, ale dostanie go ten, kto najlepiej narysuje. Czas start! Ej, Mary, masz coś pod nosem! Nie no, Ben, to wcale nie jest śmieszne. A ja myślę, że nawet bardzo. Dobra, wydrapię piórem nowy telefon. Oj, złamało się. Muszę znaleźć coś innego. Co? Kurczak? Śmierdząca skarpeta? Fu, co za ohyda! Co to takiego? Jakoś mi słabo. Ups, przepraszam, Jane, nie zrobiłem tego celowo. Szukam dalej. Papierki, cukierki, monety. O, idealnie. Właśnie tym wydrapię mój nowy telefon. Jeszcze kilka szczegółów. Wspaniale. Idealnie. Dziękuję, monetko.
Check it out.
Mary, jak tam u ciebie? U mnie? Zaraz zacznę rysować. Tylko że już zapomniałam, co mamy rysować. A, no tak, telefon. Najważniejsze, żeby było widać, że to telefon. Ben, co o tym myślisz? To twój rysunek? Jestem tu. Zapomnieliście o mnie? Co? Co wy tam narysowaliście? Kurczę, ja nic nie zdążyłam. Moje pióro. A ja pracowałem całą noc, czas minął. Nie zdążyłam nic narysować. Daj sobie spokój. Mam pomysł. Zamień rysunki Bena i mój. Mary, co tam masz? Oto moja praca.
Niesamowite, Mary, Ben. Proszę spojrzeć i ocenić. Beznadzieja. Co? Zamieniłaś rysunki? No i co z tego? Dzięki temu iPhone'ik jest mój. Bla, bla, bla. Muszę pstryknąć foteczkę. Co? To jakaś stara cegła. Zwariowaliście? Nową nagrodą jest Barbie. Podoba się? Fajna, co? Dziewczyny, co z wami? Obudźcie się. To nie taka zwykła Barbie. Spójrzcie, to jest tort Barbie. Widzę, że jesteście podekscytowani. No dobrze, w takim razie uruchomię czas i zaczynamy. Okej, tylko jak mam malować maszyną z cukierkami? Może trzeba zjeść cukierka i wtedy przyjdzie inspiracja. To guma. Mogę jej używać jak plasteliny. Okej. Ale super. Fajnie mi to wychodzi. Ben, co ty na to? No pięknie, ślicznotko. Ja też zrobię równie dobry rysunek. To będzie głowa? Dobra, potrzebuję więcej gumy. Z tych czerwonych będzie świetna sukienka. Odlot. Mary, co o tym myślisz? Starałem się. Fu, Ben, to wygląda jak potwór, a nie Barbie. Ale fajnie, udało mi się otworzyć to urządzenie. Muszę przerzuć jak najwięcej gumy. Okej. Ta ilość gumy powinna wystarczyć. Ten kawałek ugniatamy i kładziemy tutaj. A potem ten tutaj. Okej, świetnie. O nie! Gdzie są moje okulary? Co to za obrzydlistwo? Ben, to ty? Gdzie są moje okulary? Ach, moje okulary są pokryte gumą. Ochyda. Fu! Jane, zabierz tę gumę z twarzy. Czas dobiegł końca. Co zrobiliście? Jane, zaprezentuj swoją pracę. Proszę, oto ona. No znowu jakieś bazgroły. To totalna porażka. A ty co masz, Mary? No, twój rysunek jest niesamowity. A co ma Ben? Ben chyba nie chce tortu, więc nagroda wędruje do Mary. Zasłużyłaś na nią. Hurra! Jestem najlepsza w Barbie. Spróbuję kawałek. To jest pyszne. I jeszcze kawałeczek. Słuchajcie, to jest prawdziwa uczta. Ten tort jest tak dobry, że nie mogę się oderwać. No normalnie palce lizać. Zjem wszyściutko. Możemy dostać kawałek. No dobra, częstujcie się, ale zostawcie coś dla mnie. Dzięki.
Oto i nowa nagroda, zestaw kosmetyków. Dziewczyny, będziecie zachwycone. A będą jakieś nagrody dla mnie? Dobra, narysuję dla zabawy. Czas start, zaczynajcie. Czyli trzeba rysować kredkami świecowymi? To bułka z masłem. Okej, trzeba narysować kontury, potem kilka szczegółów tutaj, dodamy serce. Wychodzi naprawdę dobrze. Dziewczyny, ocencie proszę mój rysunek, jest piękny, prawda? Nikt nie narysuje lepiej ode mnie. Zaraz pokażę wam swoje umiejętności. Co? To ja zaraz pokażę, kto tu ma większy talent.
Bingo!
Właśnie wpadłam na genialny pomysł. Po co tracić czas na kolorowanie, skoro można zetrzeć kredkę na tarce?
Look!
Przykryć ją drugim kawałkiem papieru i przeprasować gorącym żelazkiem, aby stopić kredkę. Widzicie, jakie to proste? Zajmuje kilka sekund. Teraz też coś wymyślę. Wiem, mam tu wrzątek. Aj! I kredki. Po prostu połamię kredki i wrzucę je do gorącej wody. Wtedy się w niej rozpuszczą i zamienią w farby. Potrafię kolorować szybciej niż Mary. Zobaczcie. A nie mówiłam? Naprawdę podoba mi się to, jak to wychodzi. Super. Ojej, co to za zapach? Mary, wszystko w porządku? O nie! Wszystko mi się spaliło. Zamyśliłam się i zapomniałam o żelazku. Co ja mam teraz zrobić? Odsuńcie się! Mary, uważaj! O nie! Moja farba rozlała się po całym rysunku. Jest zniszczony. Czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. Pierwsza jest Mary. OMG! To abstrakcja, ale nie o to mi chodziło. A co ma Jane? Znowu jakieś bazgroły, to nawet śmiesznie wygląda. Może Ben mnie zachwyci. Wow, no to arcydzieło! Nie mogę w to uwierzyć. Zestaw do makijażu idzie do ciebie, kolego. Co ja mam z nim zrobić? Nie wiem. Mary, chcesz może makijaż? Jane, ty też chcesz? Dziewczyny, już mi się kręci w głowie.
Bingo!
Ale mam pomysł. Zrobię wam makijaże w tym samym czasie. Dobra? Gotowe! Co wy na to? Starałem się. Ben, co ty zrobiłeś? Zrobiłeś ze mnie straszydło. No przepraszam. Ups.
No dobrze, moje dzieciaki. Mam dla was nowy prezent. Tego kociaka. Widzę po waszych minach, że podoba wam się nagroda, więc zaczynajcie rysować.
Oh my.
Mary, jesteś dziś taka piękna. Oj, to znaczy piękna jak zwykle. Dobrze, mamy narysować kota słodkim żelem? To bułka z masłem. Oczy, uszy, ciałko, łapki. W porządku, skończyłem. Dlaczego się śmiejecie? Ponieważ najwyraźniej opuściłeś zajęcia, na których uczyliśmy się rysować kotki. Zaraz pokażę ci, jak to się robi. Spróbujmy. Jakie kwaśne! Chcę spróbować więcej. Jakie dobre. Dlaczego wszyscy milczą? Ten żel jest taki pyszniutki. On jest do rysowania, a nie do jedzenia. Pokażę wam, jak się rysuje kotka. Bo Mary zaraz nie będzie miała czym rysować. <laughs> Oto mój kotek. Jest gotowy. Dobrze, czas minął. Czekam na wasze prace. Mary, naprawdę wszystko zjadłaś i nie narysowałaś żadnego obrazka. Dobrze, pokazujemy. Ben, co tam masz? No, tak sobie. Rozumiem, że Mary nic nie ma. A co pokaże mi Jane? Wow, no to jest oryginalne. Ładny kotek, brawo. Hurra! Wygrałam! Jaki słodki kotek! Nazwę cię Puszek, ponieważ jesteś miękki i milutki. Po prostu uroczy. Jane, myślę, że twój kotek chce być mój. Chodź do mnie, koteczku.